Siemanko, witam wszystkich. Chciałbym wam dzisiaj pokazać jedną z, według mnie oczywiście, z jedną z najlepszych misji snajperskich, jaką miałem okazję zagrać. Jest to dosyć stara gierka, ale ta misja naprawdę miażdży jaja. Jest to Call of Duty Modern Warfare. Jest to Call of Duty 4 Modern Warfare, to jest pierwsze z tych nowych Call of Duty. No i chciałem wam właśnie pokazać, przypomnieć sobie troszkę tą misję, bo naprawdę jest mega.
I was just a lieutenant back then, doing some wet work.
Dobra. <clears throat> Pewnie większość z was grało w tą misję, w tą grę ogólnie. Jesteśmy, znaczy mamy się dostać do Prypeci.
Too much radiation. We'll have to go around.
Jak widzicie, tutaj mamy Czarnobyl po prawej, czyli ten reaktor w Czarnobylu.
Follow me and keep low.
Dobra, lecimy.
Careful. There's pockets of radiation all over this area. If you absorb too much, you're a dead man. Stand by. Contact. Enemy patrol dead ahead. Stay low and move slowly. Will be impossible to spot in our ghillie suits.
Dobra, musimy go sieknąć teraz po cichaczu.
He's down. Good night.
Dobra, ten go ściągnął.
Move.
Mamy ziomka, który nas tu właśnie prowadzi i nam podpowiada troszkę, co mamy robić. Okej.
Hold up. There's more cover if we go around.
Mamy kolejnego typa. Trzeba będzie go sieknąć po cichaczu.
Okay.
Dobra.
Go.
Bo tutaj w domku jest reszta jego ziomali, kurczę.
Move up.
Dobra, spierdzielamy. Za pierwszym razem jak grałem tą misję, to byłem po prostu zesrany w majtki. <laughs> Nie wiem dlaczego, no normalnie miałem schizę.
Don't move. We've got a lookout in the church tower.
Dobra, mamy typa.
Nice shot, but there's still a patrol coming from the north. Let's move up for a better view.
Jest takie uczucie jakby, nie wiem, osaczenia czy czegoś takiego, kurczę, w tej misji. Że masz cały czas schizę, że cię nakryją, a tu musisz być cicho, nie?
Target approaching from the north. Take him out. Tango down.
Dobra, leży.
Go.
Ogólnie ta misja w tej grze była takim momentem, żeby sobie odpocząć trochę od tej napierdalanki, od tego strzelania całego takiego wielkiego.
Forward area clear.
I to był taki przerywnik właśnie, żeby sobie odsapnąć troszkę. Ale jak na tamte lata naprawdę świetna, świetna misja.
Coast is clear.
Co tu jest dalej?
You hear that?
Ło. Kurwa, się helikopterek leci.
Enemy helicopter! Get down! Stay in the shadows.
Okej. Położymy się, żeby nas nie zobaczył.
Let's go.
Dobra, poleciał sobie. I tak, biegniemy. Tutaj zaraz będzie szła taka ekipa, cała armia tych, kurczę, ruskich, czy nie wiem, kto to jest nawet za bardzo. Ale chyba Ruscy. No i ten moment mi został, co teraz będzie, został mi mega w pamięci, bo tutaj co się działo.
Get down, now.
Patrzcie sami zresztą. Ta muzysia nakręcała klimacik. Mam nadzieję, że mi się uda za pierwszym razem, kurczę.
Easy, lad. There's too many of them.
Bo tutaj będzie szła cała ekipa tych ziomów.
Let them go. Keep a low profile and hold your fire.
Żeby mnie jakiś nie nadepnął przypadkowo.
Try to anticipate their paths.
Ło.
If you have to maneuver, do it slow and steady. No quick movements.
Kurczę, żeby nie zobaczył. No chyba się uda. Pierwszy raz, jak to pamiętam, to była masakra. Pociły się ręce. Dobra, udało się. Zobaczcie. Przeszli sobie, nawet nas nie widzieli. Ładna, te czołgi, kurczę, ekipa idzie niezła.
Let's move. Nice and slow.
Gdzie jest ten mój ziomek? W tym kamuflażu to go nawet nie widać. Gdzie on jest? A tutaj jest. Zobaczcie, kurczę, nie było go widać nawet. Jak się położy, to jest normalnie... Kamuflaż jest mega. Dobra, lecimy dalej.
Follow me.
Follow me, follow me, lecę. Tu mamy gości, wyrzucają jakieś ciała.
Looks like they've already eliminated the men they couldn't buy out.
Let's move up for a better view.
Tak, to są Ruscy, bo mówią po rosyjsku. Ruscy albo Ukraińcy. <laughs> W sumie to jest na Ukrainie akcja się dzieje.
Taking him out without alerting the rest isn't going to be easy, but then again, neither is sneaking past them. Your call.
Dobra, musimy sieknąć jednego typa. Chyba tamtego. To nie jestem pewien. Nie chcę spieprzyć tego.
Target eliminated.
Dobra. Tego też musimy?
Topped him. Don't fire on the two by the lorry. We'll have to take him out at the same time.
Musimy w jednym czasie zastrzelić.
Wait for me to get into position.
Dobra.
I'm in position. Take the shot when you're ready.
Bierzemy tego pierwszego siekamy.
Good night. Move up.
Współpraca jest współpraca na maksa, kurde. Lecimy za naszym ziomem.
Stay in the shadows.
Dobra, musimy zostać w cieniu. <clears throat> O, przycinka jakaś była.
Stay back. Stay low. He's mine.
No, pójdzie go załatwić. <laughs> Suzy.
That's how it's done. Let's go.
Odwrócił uwagę. Dobra, idziemy sobie dalej. Mamy zapis.
Hold up. Wait here. We should wait a bit. Let's see if the guard makes another pass. Patrol coming this way. Stay back.
Nie no, ten kamuflaż naprawdę zajebiście wygląda.
Tango down.
O, on go załatwił tutaj.
Forward area clear. Go.
Dobra, lecimy. O ja, tu są dwa ziomy.
Stay hidden. Move up.
Jarają fajeczki, dobra. Ich nie ruszamy.
This way. Let's go.
Musimy przejść, przedostać się. Bo musimy przedostać się do takiego hotelu, w którym będziemy mieli... będziemy zakładać gniazdo snajperskie.
That's some bloody convention out there.
Dokładniej.
Get ready to move on my signal.
Ale zaraz zobaczycie.
Stay right behind me. Hold.
Hold, hold.
Okay. Go.
Lecimy, lecimy.
Że oni nas nie widzą, nie?
Let's go.
To jest bania. Dobra, przeczołgamy się teraz przez tą kolumnę samochodów. <clears throat> Będzie spokój. Muzyczka tutaj nakręca klimacik, naprawdę.
There's a truck coming. We'll use it as cover. Keep moving.
Takie szare kolory, kurczę, ten... Fajnie to wygląda. Nawet po tylu latach, kurczę. Gra jest chyba z 2007 roku. Jak ktoś jeszcze w nią nie grał i grałby pierwszy raz, to gwarantuję, że mega, mega wrażenie zrobi na tej osobie.
Just wait here for them. When they leave, crawl out and stay low.
Bo dla mnie, no wiadomo, ja już tą misję grałem, ło, powtarzałem ją ze 100 razy chyba, bo tak mi się podobała.
Don't do anything stupid.
No, musimy przeczekać. Który przeszli.
Stand by. Stand by. Go.
Go, go. Dobra, wstajemy szybko, nie blokuj mnie tutaj, ziomek.
Ready?
Ready, ready. No ja tam jeszcze był jakiś typ, ale nas nie zauważy, mam nadzieję. Dobra, udało się.
Hold fast. No one saw us. Let's keep moving. This way.
Jeden nas niby zobaczył, o kurde. Tam jest snajper u góry.
Move. Sniper. Fire escape. Fourth floor. Dead ahead. Take him out, or he'll give away our position.
Dead ahead. Dobra, musimy ściągnąć snajperka.
Beautiful. Move out.
Spadł. Jesteśmy w Prypeci teraz. Centralnie wchodzimy do miasta.
Go.
To miasto naprawdę też wygląda fajnie, tak kurwa czuć tą pustkę.
Area clear. Don't let your guard down. We're not there yet.
Opuszczone budynki.
Stop.
O, piesek jest.
Leave it alone. It's a wild dog.
Pierdziela żołnierza jakiegoś tam, albo resztki, znaczy się, co zostało z tego gościa. Ogląda się, kurwa.
Pooch doesn't look too friendly. Keep your distance. No need to attract unnecessary attention.
Musimy go ominąć, żeby nie wzbudzać jakiegoś niepotrzebnego zainteresowania tego pieska nami. O! Się wkurwia. Tam widzimy ten reaktor.
Clear right. Go.
Idziesz, ziomek, chodź.
Forward area clear.
Dobra, to lecimy. Prowadź, kolego. <laughs> Trochę śmiesznie wygląda tutaj, kurwa.
Move up.
W tych spodni ma dojebany.
Look at this place. 50,000 people used to live in the city. Now it's a ghost town.
No, 50 tysięcy ludzi tutaj mieszkało w tym mieście.
Never seen anything like it.
Opowiada nam.
Move.
A teraz nazywają to miasto miastem duchów. Heli przeleciało. Te wszystkie lokacje tutaj to są prawdziwe w sumie. Bo oglądałem trochę filmów o tej Prypeci.
This way. Let's go.
Także tutaj dużo miejscówek się zgadza. Ładnie odwzorowane są. Dobra, muszę się dostać do hotelu, już jesteśmy na miejscu. Także to jest w sumie pierwsza część tej misji.
There's the hotel. We should be able to observe the exchange from the top floor up there. Let's move.
Tak, musimy się tam dostać. To jest pierwsza część tej misji. Także ja wam to wrzucę teraz na YouTube. I jeśli będzie wam się podobać, to dajcie znać w komentarzach. Nagram drugą część tej misji i wrzucę, no nie? Zobaczymy, czy w ogóle będziecie chcieli. Także no, ode mnie na razie to tyle. Możecie zostawić lajka, możecie napisać w komentarzu, co sądzicie, no i to tyle. Na razie, cześć.